Aby wejść do twierdzy kłodzkiej, musimy przejść podziemną trasą.
Korytarzy i pomieszczeń, które od średniowiecza służyły kłodzczanom jako magazyny i schronienie. To tu przechowywali swój majątek i ukrywali się podczas konfliktów zbrojnych. W tym celu zagospodarowywali podziemia tak, aby w nich przetrwać. Zabieramy Państwa w niesamowitą podróż. Podróż w czasie do miejsc, które odsłaniają swoje skrywane przez wieki tajemnice. Zapraszamy zatem do wędrówki w głąb miasta, w głąb historii.
Idziemy.
Witamy Państwa w podziemnej trasie turystycznej w Kłodzku. Za chwilę odbędą Państwo fascynującą podróż w czasie. Ponad sześćset metrów podziemnych korytarzy, którymi Państwo przejdą, znajduje się bezpośrednio pod Kłodzką Starówką. Tak naprawdę to tylko ułamek miasta pod miastem, splątanego labiryntu wielokondygnacyjnych korytarzy i pomieszczeń, które od średniowiecza służyły kłodzczanom jako magazyny i schronienie.
No, usiądę i obejrzę z detalami. No. Ale mokre, takie mokre, patrz, pada.
Więzienie, co to jest?
Ty, faktycznie.
Oj, myszy tutaj nawet. Jak tu przejść? Pełno myszy.
Ale jak jak
Nawet tutaj mieli pralnię, suszarnię.
Worki jutowe do wyprania.
Wszystko mieli.
No, jaka ta juta stara, nie? O, wszędzie sznurki na korytarzach, na tych.
Habsburczycy i Liga Katolicka nie zgadzały się na protestanckie świątynie. Wszystko Kłodzczanie martwili się o swój dobytek i ziemię.
Worki były pozmieniane takie niewoli.
Cesarz Ferdynand drugi skazał wiele możnych panów na ciężkie więzienie i zagrabił ich majątek. Kłodzko przygotowywało się do obrony. W tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku Kłodzko zaatakowało wojsko cesarskie liczące około dwudziestu tysięcy.
Księgi ktoś prowadzi.
Kantor kupiecki to jest.
Oblężenie miasta zaczęło się piątego września. Ludziom, którzy pochowali się w lochach,
Tak.
Kto idzie pierwszy, to idzie, ja nie muszę.
wszyscy pomagali sobie nawzajem, ale był pewien
Było gdzie wypić. To jest...
A tu jest też.
Kłodzkie piwo tu było składowane. W takich bekach wielkich.
No takie kadzie, kadzie,
Ale jaka kaś wielka.
Tak.
takie kadzie.
O!
No.
Okno namalowane tylko.
Tu!